Sponsorem programu jest Kostrzyńsko-Słubicka Specjalna Strefa Ekonomiczna. Przedsiębiorco, planuj inwestycje, korzystaj ze wsparcia www.ksse.pl.
Agnieszka Mąskaluk, kłaniam się. Zaczynamy audycję Strefa Gospodarki. Moim i Państwa gościem jest Tomasz Pisarek, prezes Zarządu Kostrzyńsko-Słubickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Aż nie wiem, od czego zacząć. Tyle się wydarzyło przez ostatni miesiąc, panie prezesie. My podczas poprzedniej Strefy Gospodarki zapowiadaliśmy pewne wydarzenia i pewne fakty, które się wydarzą i oto się wydarzyły i myślę, że od tych najważniejszych z punktu widzenia funkcjonowania strefy zaczniemy, czyli właśnie od kolejnych wydanych decyzji. I te decyzje były o tyle szczególne chyba, bo też w szczególnym anturażu były przyznawane w czasie takiej wielkiej uroczystości gali Zachodniej Izby Przemysłowo-Handlowej. To było jakiś czas temu już.
Tak, no, świeże wydarzenie, tak jak pani mówiła. Znaczy ja sugerowałem, że w ostatniej naszej rozmowie, że koniec roku to zawsze przyspieszenie, tak?
Przyspieszenie.
I to jest taka prawidłowość, my wiemy, że tak się dzieje, z tym, że ten koniec roku jest naprawdę chyba wyjątkowy, bo tych rzeczy jest bardzo dużo i tych płaszczyzn, na których działamy. Wiele rzeczy się właśnie finalizuje z końcem roku, ale wracając do zadanego pytania, w tym ważnym tygodniu, jeżeli chodzi o promocję gospodarczą regionu, Business Week, Zachodnia Izba Przemysłowo-Handlowa, główny organizator, my jako strefa byliśmy partnerem tego wydarzenia, to szereg wykładów, konferencji, spotkań biznesowych, a uwieńczeniem tego tygodnia była Lubuska Gala Biznesu, na której oczywiście byliśmy. To też była doskonała okazja, żeby uroczyście wręczyć dwie decyzje o wsparciu. Jedna z nich dotyczyła firmy Pruszyński, znanej przecież wszystkim. Druga firma to firma z branży automotive. Co ciekawe, te dwie decyzje to około 100 milionów kapitału zdeklarowanego w inwestycjach. To
Dobrze pamiętam, 80 i 20, taki podział?
tak. To łącznie też ponad 1000 miejsc pracy nowych i utrzymanych.
I to chyba jest bardzo ważne, prawda?
To jest ta duża wartość dodana. Także było nam niezmiernie miło, tym bardziej, że inwestorzy poczuli się naprawdę docenieni, bo to wyjątkowe miejsce, wyjątkowy czas, wyjątkowi ludzie.
I to były decyzje numer?
No, łącznie mamy już ich 30. Tak? Mówiłem, że zbliżamy się do tej liczby, to nastąpiło i to nie jest koniec.
Mhm.
Mamy, szanowni państwo,
No mamy jeszcze cały listopad i cały grudzień, jeszcze się wszystko może wydarzyć.
koniec października, spływają wnioski.
Mhm.
Kolejne. I to wnioski od razu ze znaczeniem, jeżeli można, wydajcie te decyzje jeszcze w tym roku.
W tym roku. <laughs> No właśnie, bo też mówimy o tym, że i mówiliśmy poprzednio, że od 2026 roku będą zmiany i myślę, że inwestorzy też o tych zmianach myślą i pamiętają. Ale będąc jeszcze w takim klimacie trochę uroczystym i może nie imprezowym, ale wydarzeniowym, to rzeczywiście cały czas też koniec roku przynosi kolejne wydarzenia, bo oprócz tego, że no właśnie ta wielka gala Zachodniej Izby Przemysłowo-Handlowej, ale już jutro, czyli 29 i 30 października odbywa się coś, myślę, niezwykle istotnego i myślę, że tutaj też moglibyśmy się przez chwilę zatrzymać. 11. Kongres Klastrów Polskich. Klastry, czyli takie wspólne organizacje, współdziałanie przemysłu w ramach jednej konkretnej dziedziny, wspieranie się, wymiana doświadczeń, ale też mówienie wspólnym jednym głosem, co powoduje, że jest się bardziej słyszalnym.
Tak, to sieciowanie przedsiębiorców jest bardzo istotne w ramach klastru, ale tu jest też jakby wartość dodana w postaci możliwości uzyskania dofinansowania na swoje działania. Klastry mają dużo łatwiej niż pojedynczy przedsiębiorca, więc jakby to jest dosyć takim czynnikiem motywującym przedsiębiorców, żeby w tych klastrach się zrzeszali. No, ten kongres klastrów w Zielonej Górze to poważne wydarzenie, to jest prestiż dla regionu.
Przemysł i nauka dla bezpieczeństwa Polski. Taki temat tego kongresu. Bezpieczeństwo Polski, oczywista historia. Świat jest taki, że o bezpieczeństwie musimy myśleć w kontekście politycznym, społecznym, ale także gospodarczym. I o tym też mówimy w poszczególnych audycjach Strefy Gospodarki.
Tak, tutaj kilka paneli dyskusyjnych. Strefa bierze udział w jednym z tych paneli dotyczących przemysłu obronnego i tego, jak on wpływa na rozwój gospodarczy regionu. W związku z tym, że jest to płaszczyzna, która się bardzo mocno rozwija w Polsce. Zresztą wszyscy śledzimy w tej chwili, jak szybko będą ruszać inwestycje zbrojeniowe w Polsce, jak się otwiera na to ustawodawca, jakie pieniądze są wyasygnowane już w budżecie państwa, bo ten projekt budżetu już jest i tam się znajdują konkretne kwoty na ten przemysł zbrojeniowy, więc tak naprawdę to wszystko rusza z kopyta.
I jakie pieniądze na to są przeznaczone?
My mamy tą przewagę, że jesteśmy w części zachodniej Polski z przyczyn naturalnych, położenia geograficznego. Jest to naturalne miejsce do lokowania takiej inwestycji. My będziemy jako strefa, powiem wprost, bić się o te inwestycje, bo to jest niesamowita szansa dla regionu, to jest szansa dla przemysłu absolutnie koło zamachowe.
Koło zamachowe? Kolejne dla regionu?
To nie jest tak, że takie zakłady robią wszystko same. To jest potężny zakres kooperacji, to jest szansa dla tych tradycji lubuskiego, jeżeli chodzi o przemysł metalowy.
Tu są te tradycje pracy w przemyśle. Tutaj ludzie nie mają wątpliwości do tego, że się pracuje na dwie zmiany, co nie jest takie oczywiste wszędzie, bo to jest specyfika pracy takich fabryk. Więc absolutnie będziemy się bić o ten przemysł. Myślę, że to jest coś, co może być kolejnym napędowym takim kołem dla naszego biznesu, dla naszej gospodarki, dla rozwoju regionu.
A kongres już, tak jak mówiłam, 29 i 30 października i pewnie w kolejnej strefie o efektach i podsumowaniach tego kongresu klastrów polskich sobie porozmawiamy. Teraz w audycji krótka przerwa, a po niej porozmawiamy o pewnej bardzo ważnej radzie.
Sponsorem programu jest Kostrzyńsko-Słubicka Specjalna Strefa Ekonomiczna. Przedsiębiorco, planuj inwestycje, korzystaj ze wsparcia www.ksse.pl.